Jak się na czymś nie znam, to staram się za to nie zabierać. Dlatego dziwię się, że dzisiaj Piotr zabrał się za łowienie ryb. Wiem, był rybakiem, ale odkąd spotkał Jezusa, miał być rybakiem ludzi. Do tego go powołał Jezus, do takiej misji. No ale wraz ze śmiercią Pana Piotr czuł się zagubiony. Nie potrafił robić tego, do czego Jezus go wyznaczył. Co więcej, nie potrafił nawet łowić ryb. W każdej Ewangelii, w każdym miejscu, gdzie Piotr łowi ryby, robi to tylko dlatego, że jest posłuszny słowu Jezusa i wtedy mu się udaje. Jeśli próbuje sam, to nigdy się nie udaje. I dzisiaj na słowo Jezusa, chociaż nie wie, że to jest On, to dopiero wtedy widzi obfity połów. Dziwię się, że poszli za nim uczniowie, że go nie zostawili samego. Przecież żaden z niego autorytet. Zawalił. Zaparł się mistrza. Ale mimo wszystko oni w nim widzą tego, którego Jezus wybrał, namaścił i są przy nim, nawet w tym łowieniu ryb, na pozór bezsensownym, w najbardziej dziwacznym miejscu i o dziwacznej porze. Dokonuje się cud. 153 ryby napisze święty Jan w swojej Ewangelii, którą zredaguje około 70 lat po tych wydarzeniach. To jest niesamowite, że to, co się tam stało, musiało mieć tak mocny wpływ zarówno na Jana, jak i na pozostałych, że dokładnie będzie pamiętał po tylu latach, co się stało i ile ryb złowił. Ja czasami nie pamiętam, co jadłem poprzedniego dnia na obiad. A on pamięta. To wydarzenie dotknęło jego serca. Tak samo jak dotknęło serca Piotra, który uświadomił sobie, że bez Jezusa żaden z niego przywódca, żadna z niego głowa Kościoła, apostołów, żaden z niego rybak. I te 153 ryby albo 3000 złowione na jedno mocne kazanie, czy 5000 poruszone kerygmatem, będą dla Piotra takim wyznacznikiem, nie dlatego, że ja potrafię, nie dlatego, że ja mogę, tylko dlatego, że to, co robię, robię w imię Chrystusa, że to On mnie namaścił Duchem Świętym, moje serce, moje dłonie, moje usta, wszystko, co robię, robię z Nim i dla Niego. I dlatego takie sukcesy. Piotr potrzebował tej lekcji, potrzebował czasu, żeby to zrozumieć. Tak samo jak potrzebował zrozumieć, że nie może od Jezusa uciec, że nie może Go zostawić, bo bez Niego naprawdę jego życie jest pasmem <laughs> porażek i jest bardzo zagubione.
Kiedy na początku spotkał Jezusa i udał się też taki obfity połów na słowo Pana, no to Piotr prosił Jezusa, aby ten od niego odszedł, bo mówił: jestem człowiekiem grzesznym. A dzisiaj zrozumiał, że właśnie dlatego, że jest człowiekiem grzesznym, to Jezusa potrzebuje. Właśnie dlatego, że jest słaby, musi pokonać odległość z łodzi do brzegu, wskakuje do wody i płynie do Pana, bo wie, że przy nim coś może, że przy nim da radę pokonać swoje słabości albo z tych słabości wyciągnąć lekcje i stać się przywódcą, stać się głową Kościoła dla swoich braci. Odnajduje na nowo swoje zadanie, misję łowienia ludzi. Jaka jest Twoja misja? Jakie jest Twoje zadanie? Tego nie wiem, ale wiem jedno. Jeśli zaprosisz do niego Jezusa, to zobaczysz, że wtedy się uda.